No i siemka wszystkim. I takie sprostowanie do ostatniego filmu, filmiku. Ostatnie, ostatni filmik właśnie pokazywałem ten obiekt i mówiłem, że niestety nie pozwalają w środku nagrywać, ale wchodząc z Mariuszem do środka, zwiedzając, jesteśmy w totalnym szoku, bo obiekt jest tak odremontowany, odrestaurowany, wypielęgnowany, no że szok, tak? Jest normalny szok. dwadzieścia pięć lat remontowali ten obiekt. Obiekt jest w środku wyposażony w rzeczy, które po prostu tam były. Nie wszystko jest oryginałami, są repliki, ale to tylko takie sprostowanie, że nie dziwię się, że nie pozwolił ten pan, ale jest ok. Szacun dla tych ludzi, co to robili. dwadzieścia pięć lat pracy przy tym obiekcie. Masywny obiekt. Super. Flaga. A jaka to miejscowość jest?
No to jest Opawa, tylko dzielnica Opawa.
Aha. Do Opawy. Zapraszamy dzielnicę, dzielnicę Opawy. Tu jest właśnie taki obiekt w polu praktycznie, jak pokazywałem, ale na pewno traficie.
O P S dwadzieścia pięć.
O P S dwadzieścia pięć. Także zwracam honor temu panu, że nam nie pozwolił nagrywać, ale po prostu nie chcę pokazać coś w środku, a jest w środku no zarypiaszczo, wam powiem. Tak, z, także zapraszamy z Mariuszem do Opawy na zwiedzaniu tego obiektu. My lecimy dalej. Pozdrowionka dla wszystkich, trzymajcie się zdrowo. Siemka.